Strona! Maddie, jesteś cała?
Tak, cała, ale ojejku! Praca Cupid to bardzo ciężki kawałek ciasteczka.
Zostaw moją głowę! <gasps> Nigdy więcej nie zaglądam do twojej bajki. Już wiem, jak to jest, jak się pomyli buciki.
Koniecznie musisz zjeść. Takie jest twoje przeznaczenie. Nie da się oszukać swojej opowieści.
Raven, udało ci się!
Briar, wszystko w porządku?
Ojej, Raven, ja zupełnie nie miałam pojęcia.
Chwileczkę, momencik. Czy ktoś widział Apple?
Została już tylko księga Briar.
Czyli co, jeśli Apple siedzi w mojej historii i jeżeli zasnęła, to nigdy nie odnajdzie strony. Muszę jej jakoś pomóc.
Briar, czekaj, to zbyt niebezpieczne.
Ja muszę to zrobić. To jest moja najlepsza przyjaciółka. Dobra, pora zakończyć ten rozdział.
Apple! Patrzcie, udało jej się!
Apple, Apple, obudź się. No obudź się!
Briar, ty mnie uratowałaś.
No oczywiście. Jesteśmy przyjaciółkami.
Na zawsze i do końca.